Większe bezpieczeństwo i odciążenie kierowcy. Active Drive Assist. Active Drive Assist to nasz pierwszy system wspomagający kierowcę, umożliwiający jazdę półautomatyczną. Pomaga on kierowcy w utrzymywaniu bezpiecznego odstępu od pojazdu jadącego z przodu. Active Drive Assist stanowi funkcjonalne rozszerzenie systemu automatycznego utrzymywania odległości, które oprócz automatycznej regulacji odległości z funkcją Stop and Go teraz także aktywnie wspiera kierowcę w utrzymywaniu toru jazdy. Wykorzystuje w tym celu układ radarów i kamer Active Brake Assist pięć w połączeniu ze wspomaganym elektrycznie układem kierowniczym i asystentem utrzymania pasa ruchu. Po uruchomieniu silnika system jest dostępny automatycznie w stanie czuwania. Ustawienie prędkości powoduje aktywację Active Drive Assist, który rozpoznaje obecność pojazdu jadącego z przodu i w razie potrzeby samoczynnie wyhamowuje pojazd, a potem z powrotem przyspiesza do ustawionej prędkości, gdy tylko jest to możliwe. Odstęp od poprzedzających pojazdów można regulować wielostopniowo w zależności od prędkości. Należy zawsze przestrzegać ustawowej odległości minimalnej. Active Drive Assist pracuje w całym zakresie prędkości, a także automatycznie steruje ruszaniem oraz zatrzymywaniem się w korku. Jeśli czas zatrzymania podczas jazdy w spowolnionym ruchu drogowym wynosi maksymalnie dwie sekundy, samochód rusza ponownie samoczynnie, bez konieczności naciskania pedału gazu. W przypadku dłuższego postoju pojazd rusza po krótkim naciśnięciu pedału gazu lub przycisku na kierownicy. Oprócz tego układ czujnikowy radarów i kamer precyzyjnie rejestruje otoczenie i na tej podstawie oblicza dane dotyczące oznaczeń pasa ruchu, jego szerokości oraz położenia pojazdu. Jeśli wszystkie warunki systemu są spełnione, Active Drive Assist włącza się i przejmuje funkcję utrzymywania toru jazdy ciężarówki. Na zintegrowanej tablicy wskaźników pojawia się niebieski symbol kierownicy, a oznaczenia pasa ruchu także zmieniają kolor na niebieski.
Kierowca nie musi teraz wykonywać aktywnie ruchów kierownicą, ale może w każdej chwili interweniować i skontrować ruch. Musi przy tym trzymać cały czas ręce na kierownicy, gdyż w przeciwnym wypadku pojawia się ostrzeżenie optyczne i akustyczne i w przypadku braku reakcji kierowcy następuje dezaktywacja Active Drive Assist. Aktywne utrzymywanie toru jazdy można w każdej chwili wyłączyć lub włączyć za pomocą Multi-Touch Display. Elektrycznie wspomagany układ kierowniczy dodatkowo ułatwia kierowcy manewrowanie i zwiększa jego wygodę, dzięki czemu stanowi optymalne odciążenie. Active Drive Assist.
Mercedes-Benz. Trucks you can trust.